Teraz pokażę Wam cały ten mój warsztat. Tu jest jedno wejście, to z prawej strony. Tam stoi szlifierka, ostrzałka i grawerka. A tutaj to drugie wejście, to ja tam teraz pracuję, tylko frezarka pracuje, a ja dla Was filmuję. O, widzicie, tutaj światło się tam świeci. Rozmywa się troszeczkę. O. To jest tu. Tam jest ta, tu jest ta mniejsza część po prawej stronie. Tu po lewej stronie jest większa część. Warto by było tylko troszeczkę okna zwiększyć, ale to może w tym roku się to zrobi. I drugą część sufitu. A tu z boku widzicie bocianie gniazdo jeszcze puste w tym roku. No już niedługo pewnie boćki przylecą, za miesiąc, półtora już powinny być. To także to była kiedyś taka stara obórka, ale tutaj zwierzątek już nie było około 25 lat. A tutaj po drugiej stronie, zobaczcie, to jest stodoła. Tutaj trzymam samochodzik. Oj. A tam dalej jest miejsce, co sobie nocuję i sobie śpię. Dziękuję.